Jeśli te cechy narcystyczne w nas zostają, mimo to, że dzieciństwo dawno już minęło, to warto się nad tym zastanawiać. Dzisiaj będę chciała Wam powiedzieć o tym, że mamy dużo rodzajów narcyzmu. Między innymi narcyzm adaptacyjny, dzięki któremu dziecko nie traci poczucia własnej wartości, ponieważ broni się za pomocą właśnie tego narcyzmu adaptacyjnego. Ten typ narcyzmu, który jest nam niezbędny, żeby przetrwać, choćby w zagrożeniu, choćby przed odrzuceniem. Ten narcyzm adaptacyjny jest tym, który naprawdę jest potrzebny każdemu dziecku. Ja powiem tak, konieczny. Jednak to wszyscy wiemy, większość narcyzów wykazuje się cechą, taką cechą, potrzebą posiadania kontroli, więc mamy realne szanse, żeby te cechy odziedziczyć. Czy nauczyć się w taki sposób, jak już powiedziałam Wam